Yo, siemano, z tej strony Gimon i witam was w kolejnym odcinku e, na moim kanale. I dzisiaj, widzowie, robimy sobie challenge o nazwie używamy tylko drewnianych itemów e, właśnie na Tower P V P. Nie mogę, nie mogę używać żadnych innych przedmiotów, właśnie mam tutaj tylko i wyłącznie jak na razie łódkę, no więc to jest serio ciężkie wyzwanie. E, no bo to jest tak naprawdę loteria, bo nie wiem, co mi się trafi. O, drewniana motyka, okej. Mamy łódkę, więc może, no nie, patrzcie, mam takie fajne itemy i tutaj muszę je wyrzucić, patrzcie to. Pyk, pyk i, i spadasz, i spadasz, gościu, i spadasz. Co to jest? Co to jest? Co to jest? No, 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 no i sami widzicie, jakie to jest trudne, więc co, lecimy już z kolejną rundką. Jak widzicie, to jest naprawdę ciężkie wyzwanie, no bo to, co mi się trafi, to jest serio, serio loteria, no bo nie wiadomo, czy trafię jakiś, nie wiem, może, yy, nie wiem, kamienne itemy, a czy nie wiem, czy jakiś be-, beton, no a ja muszę mieć drewno, muszę mieć drewno, żeby właśnie móc, e, go używać. W poprzedniej rundzie miałem właśnie łódkę drewnianą, dzięki czemu mogłem właśnie podejść do przeciwnika, tylko właśnie jakoś to tak zepsułem i niestety, no przegrałem, ale dobra, my, mamy już kolejną rundkę, no i patrzcie, ja to muszę wyrzucić, no bo to nie jest drewno. O, dobra, dostaliśmy drewno, więc, yy, spoko. Ogólnie jeżeli macie jakieś swoje propozycje te, na temat challenge'y, to oczywiście możecie też mi tutaj napisać w komentarzu, yy, bo tutaj właśnie challenge, yy, od was jakieś różne pomysły mi się przydadzą, bo tutaj też, o, patrzcie jakie fajne, patrzcie jakie fajne, bo tutaj też, e, czasami, e, na pewno kiedyś mi się tutaj już skończą pomysły i dlatego muszę też, e, po prostu od was czasami, e, brać pomysły. Jeżeli jakieś macie, to oczywiście piszcie w komentarzu, nie bój, nie bójcie się, może zrealizuję ten, e, właśnie pomysł, e, aby po prostu tutaj zrobić fajny filmik i naprawdę film, w sensie inaczej, to musi być bardzo fajny pomysł, żebym, żebym to nagrał. To nie jest tak, że wiecie, że napisz-, że napiszecie jakiś słaby i po prostu nie, te, to nagram. No nie, to musi być ciekawy pomysł, fajny. A dobra, co no, ej, czemu mi niszczysz? No i co? No o, nie no, we dwóch mnie bije, biją, patrzcie. Przestań. Oj, o, żyję. Dobra. To ja tego nie mogę używać, to jest jajko. To nie jest drewniane, no nie. E, czy to jest drewno? Dobra, to nie jest drewno, to, to nie. Ciach, jest, leży. Dobra, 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 spokojnie, po-, pokonałem. No, o, ma siekierę. No chyba nie. Pomocy, proszę. Pl-, please, drewno, drewno, please. Ja się tutaj przysunę bardziej. Jakby chciał mnie on odepchnąć, to na wszelki wypadek tutaj przeżyję. No i co, cwaniaku, no i co? No podejdź, no podejdź, patrz, walczmy. Dawaj, podejdź. No widzicie? On się po prostu boi. On się boi ze mną zawalczyć, tylko my jesteśmy tutaj sami chyba w ogóle. Co jest? Aha, okej. No i nie mogę tego użyć. No niestety przegrałem.
Dobra, rusza już kolejna rundka e, i to jest, tak jak mówię, naprawdę ciężkie wyzwanie, ale spróbujemy tutaj wygrać chociaż może nie jakieś, chociaż dwie gry może, dobra, spróbujemy chociaż jedną grę wygrać, ok? Zobaczymy, czy uda mi się właśnie wygrać chociaż jedną gierkę z tym challenge'em, bo akurat jak ostatnio używaliśmy, w sensie e, nie używaliśmy shifta na poprzednim odcineczku z Tower P V P, gdzie serdecznie Was zapraszam, e, to po prostu właśnie tutaj udało mi się wygrać chyba dwie, trzy gierki, nie używając shifta, więc e, naprawdę też e, fajnie, tylko akurat jakoś tak dzisiaj to jakoś tak no gorzej nam idzie oczywiście, bo no to jest taki trudniejszy też challenge i też nie zawsze musi być tak łatwo, no patrzcie, chłop ma drewno, no nie, nie, jak ja mu zazdroszczę, że ma drewno, patrzcie, on ma takie, naprawdę, serio, no i patrzcie, co się dzieje, nie, elytra, nawet nie wiem, gdzie spadła, ale gdzieś tam poleciała. Ja się kręcę, no, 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 czemu ja, czemu ja drewna nie dostaję, patrzcie, dostaję wszystko, no, ej, on użył moich itemów, ej. Ja mu tam wrzu-, wrzuciłem ten enchant, o, drzwi. Ja mu wrzuciłem tam enchant butelki i ten lazuryt i on tego, z tego korzysta. Nie no, jaki ten, jaki ham, nie. Jaki bambik w ogóle, dobra. No, czy ja mogę chociaż trochę tych drewnianych itemów? Okej. A właśnie, co to znaczy, że drewniane? Drewniane to nie może być łóżko, w sensie okej, jest to wytworzone z drewna, ale to nie o to chodzi. To musi być tak jakby po prostu e, taki, no, w pełni z drewna zrobione. Może być crafting na przykład, bo to jest w pełni z drewna, ale na przykład takie łóżko to na przykład być nie może, no. Chłopie podjeżdża, ma tabliczkę drewnianą. O, dobra, mam płytkę. No i co, cwaniaku? O, spadł, dobra. Przeżył. Dobra, jest nas... Okej, mam blok. Spróbuję tam podejść do tego typa, bo to on coś tam kombinuje chyba, on chce się do mnie zbliżyć. Tylko szkoda, że ja nie mogę używać takich bloków normalnych. To jest właśnie... To jest utrudnienie naprawdę niezłe. No czemu on ma deski? O, spadł. Przeżył, kurczę. Czy ja mam skoczyć? Bo ja i tak itemów żadnych nie mam. No ale ryzykujemy czy nie? O, tego nie chcę. Ryzykujemy? Dobra, ryzykujemy. O, nie czekaj. Tam jest woda. Ej, wiem. Ja pójdę i zniszczę im tą wodę po prostu. Czy ja tutaj mogę... Ryzykujemy? Dobra, ryzykujemy. Jest! Jestem. Dobra. Ciach, ciach. To wyrzucamy. I teraz jakby się tam przedostać? Yy, kurczę. Jakbym, jakbym miał perłę. Jakbym miał perłę, to i tak bym jej użyć nie mógł, no bo to nie jest drewniane. Ale kurczę. No, no, a, a, czy to zaliczyłem jako drewniane? Dobra, nie, nie, nie. Drewniane to drewniane. O, dziękuję. Drewniany item. Bardzo mi się tutaj przydał oczywiście. Co my tutaj mamy? Okej, ile nas zostało? Dwóch. Dobra, to co chyba skak-, skaczę. Skaczę, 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 skaczę. Please, please, please. Dobra, nie. Szybko. Szybko. Nie chcę. Nie, nie, ginę. Dobra, muszę podkopać. Muszę podkopać, muszę podkopać. Niszczę to wszystko. No chodź, no chodź, no chodź.
No co? E, ona ma kill off. Ona mnie może podkopać. Ej, mam trochę więcej H P niż ona w sumie. Ale nie chcę, żeby mnie tej podkopała. O, o skrzynka? Dobra, nie ma tutaj nic. No i co kombinujesz? No co? No i co zrobisz? Kurczę, drewniane, drewniane itemy potrzebuję. On coś... On ogarnia czy nie ogarnia? Co, co ona robi? Ej, pobawmy się z nim, dawajcie. Pobawmy się. Ej, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Co ty robisz? No jakie... Nie, ten miecz. Wiem. Dobra, żeby nie mogła go użyć. Oj, co, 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 to, co ty robisz? Co ja zrobiłem? <laughs> Jak ja przegrałem? Nie! Ja cię kręcę, jakim jestem bambikiem w ogóle w tą grę. Dobra, w poprzedniej grze prawie wygrałem, prawie. To jest mocne słowo, no bo nie wygrałem, bo w sumie ze własnej głupo-, głupoty jakoś tak odpadłem. Nie wiem nawet jak, po prostu nie patrzyłem pod siebie i jakoś tak... Ej, bo ja tego użyłem, nie, ja tego nie mogę używać, nie, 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 niszczę to oczywiście. Wybaczcie mi, niszczę, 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 nie, nie używam, nie używam. Się tutaj zagadałem już z wami i teraz muszę po prostu tu zniszczyć. No i kurczę, jakiś proszę. No proszę, drewniane itemy, proszę, błagam, gro. Jakbym ja, jakbym, jakbym ja miał klasę po prostu kupioną, w której, w której jest drewno. I ja cię kręcę, ja to muszę wywalić wszystko. I teraz, patrz, on tam stoi, on mi to zabierze i teraz sam to zenchantuje. No patrz, no zabrał mi to wszystko. Okej, nie podoba mi się to, że ta osoba mi tutaj chce podjechać chyba. O, ktoś spadł, ale przeżył, okej. Oj, oj, oj! Przestań, przestań, przestań! Dobra, kolejna gra już jest. E, I co my tutaj mamy? Okej, tam ktoś skoczył, ale nie trafił chyba na drabinki. No co, Eryk? Co chcesz? O! No dziękuję. Patrz. Teraz wykorzystam to, jak dostanę coś drewnianego i pójdę wyżej. O, ktoś trafił na drabinkę, no i gratulacje. Kto tam, kto tam trafił? Maciek, gdzie? Gratulacje, Maciek. O, patrz. Ciach. O, no mam wysokość. No i co teraz? Bambiku? No, no chyba nie. No czemu on ma drewniane itemy? Co to ma być? Czy to jest... No to nie jest w pełni drewniane, to muszę to wyrzucić. No nie, please. No i co, no i co, no i co? No odsuń się, odsuń się ode mnie. Proszę jeden blok, jeden blok drewna. E, no nie, nie mogę tego użyć. Nie skacz na mnie. Patrz, ja postawię tak. Co ja zrobiłem? Co to było? Dobra, czy ja mogę chociaż raz dostać dużo drewna? Błagam. Chociaż raz. W jednej rundzie chcę raz wygrać. Jeszcze ani razu nie wygrałem.
I po prostu, no, fajnie byłoby tej wygrać. O, co? Ty mnie pokonałaś, no co? Dobra, ja, ja się na nią fokusuję, ja się na nią fokusuję i po prostu wygram to. <laughs> Co to jest za skin? <laughs> To jest Buzz Astral czy Teletubbies? <laughs> Nie mam pojęcia. Dobra. No co ty chcesz? No co? No co, dobra, chcesz się bić? Dobra, chodź. Bijemy się, walczymy, walczymy po prostu. Tak o. No i co? Dobra. O, dziękuję bardzo, dobry start. No i do widzenia, dobra, pokonałem ją. Dobra, może nie ja, ale została pokonana. O, wędkę! Ej, dobra, on ma ogólnie już wygraną grę. Czemu nas jest trzech? Było nas ośmiu. Nie! Mój ten. Mój płotek. No to sobie poczekam po prostu. Dobra, wiecie co? Poczekam sobie, aż ja dostanę coś sensownego. O, dobra, dostaliśmy. Gdzie on jest? Jak on spadł? Dobra, ja nawet nie patrzyłem, co się dzieje, dobra. Yy, mamy item, bardzo fajny. O, dziękuję za deseczki, naprawdę. Skromny prezent, bardzo dziękuję. No i co? Ma tam też drewniane itemy. Czemu ma tyle tych... Okej, ej, dobra, bo on wraca. Ja muszę szybko jakoś tutaj się przedostać, ale to jest naprawdę niemożliwe, bo ja mam tak mało właśnie możliwości e, do właśnie budowania się. Ale nie wiem, dobra, i w ogóle napiszcie mi, czy też chcielibyście tego typu filmy, takie challenge, tyle że właśnie na Bedwarsach, bo właśnie też, też coś takiego chciałem nagrać, tylko nie wiem, czy byście ch- coś takiego chcieli. Dobra, mam, mam tutaj tabliczkę. Proszę, blok. Blok drewniany, please. Dobra, poczekamy sobie znowu po prostu, aż dostanę jakiś kolejny ciekawy item. O, dostaliśmy tabliczkę, tylko że szkoda, że już tutaj mamy jedną, jedną tabliczkę. Naprawdę. Tutaj mam tabliczkę już, dobra. Pl- no nie no. Widzicie to? Widzicie to, ile on ma tych drewnianych itemów? Dobra, ta gra po prostu chce mi uprzykrzyć życie, okej? I odcinek. Co ty tam kombinujesz? No, no czemu? <laughs> Nie, dobra, około co chyba pół minuty dostaję jakąś taką w pełni drewniany item, w pełni, w pełni drewniany item, co pół minuty chyba, więc trochę chyba jeszcze poczekamy. Ale dobra, co tam... Co on tam kombinuje? Tylko mnie, mnie najbardziej boli to, że ja po takich odcinkach nie mam praktycznie w ogóle zwycięstw na koncie, no bo widzicie jak to, jak to wygląda, co on ma, a co ja mam. Dobra, dobra. Czy on chciał perłę we mnie rzuci?
Serio, jest! Jest! Dziękuję, crafting. Dobra, użyjemy sobie teraz. Jest! Klapa! Klapa! A, już myślałem, że to są te e, deski. Tylko czy doskoczę? Dobra, wolę nie ryzykować, okej? Bo nawet tutaj nie, nie uratuję się, jakbym miał skoczyć. E, tylko, dobra, używamy? Dobra, nie użyję tego, czekajcie. W którą stronę się to zamyka? Okej, w tą. Patrz, patrz. Opa. <laughs> Dobra, e, co on tutaj... No, on już jest na górze praktycznie. Jest! Ciach. Patrz to. Skok! Jest. Dobra. Ma wędkę chyba, z tego co pamiętam. Dobra, łopata, łopata, łopata. Mamy, mamy jakąś broń, tylko że on ma właśnie wędkę jeszcze. Ma lepsze bronie. Ja muszę cały czas shiftować, żeby właśnie mnie tutaj nie, nie mógł właśnie mm, wędką wziąć. No. Widzicie to. No czemu ja mam coś takiego? Nie, to jest... O, dobra, ej, wiem. On podejdzie do mnie, a ja po prostu wygram, bo go za zaatakuję, załatwię. No co teraz, Bambiku? No i co? O, nie trafisz. O, schody. O, o, trafił mnie. A ja się nie podam. Nie. Przestań. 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 Nie. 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 Przestań. No, czy ty mnie możesz zostawić? Czy ty mnie możesz zostawić? Ja i tak już mam trudno, bo muszę używać, używać samych... Dobra, drewien. No i jak widzicie, właśnie runda się zakończyła niczyją wygraną, no bo skończył się czas. Okej, to są właśnie moi przeciwnicy i zobaczymy, czy tutaj ktoś z nich... Czemu on lata? Ej, ja mam podobnego skina w ogóle. A czemu on <laughs> lata, ej? Co on tutaj odwalił, nie wiem. <gasps> Nie wierzę! Drewno! Drewno dostałem, dobra. Patrzcie to. Ja nie wnikam co, w to, co się tutaj stało, okej? Nie pytam, nie, nie chcę wiedzieć. Ale patrzcie to. Pyk. Ale, ale mam pomysł, przecież drewno można niszczyć. Patrz, patrz to. Jest? I teraz patrz to. I teraz tak, to, wy, to wywalę, to wywalę. Okej, to się biją. Oni. Okej, to wywalimy. Patrzcie to. To jeszcze zniszczę. Będę miał kolejne deski. No nie, no spadłem, straci, straciłem, straciłem. Okej, oni się tam biją. Dobra, spróbuję tej właśnie tej, e, tego typka zaatakować. Tylko widząc to, jak ja rzadko dostaję te itemy, to no, może być ciężko, ale dobra. Tutaj y, jest ciekawie w sumie. Ej, co mi tam pisze? O, dobra, czekajcie. O, mamy blok. Ej, nie gadaj, że on nie będzie... Jeszcze jeden blok, jeszcze jeden blok. On mnie nie zauważył. Co on tam pisze? Co to za tabliczka? Aha, nie ma nic ani. No to nieźle. Ale czemu każdy ma dosłownie drewniane itemy? Tam nad drzwi ma. O, co to ma być? O! Dobra. Co teraz? No i co?
Nara. <laughs> Spadł. Ej, dobra, tego nie mogę używać, nie mogę, nie mogę. Oczywiście. O, tabliczka, dobra. Po... Ej, załatwimy jednego typa. Chociaż jednego, chociaż jednego. Dobra, zniszczymy sobie... Okej. Okay. Zniszczymy sobie to właśnie. Mm, świeczkę oczywiście też tutaj za chwilkę wyrzucimy. Ej, co jest? Co jest? Zbugowałem się. Halo, admin. Ja nie mam cheatów. Ej, pomocy. Ej, pomocy, bo ja się jakoś tak... Ja nie mam cheatów, serio, no ja nie mam cheatów. Ej, pomocy. Please. Co ja zrobiłem? Co? Aha. No to nieźle, wywalili mnie za niby cheaty, ja nie mam cheatów. Dobra, uznałem, że tamta runda była niesprawiedliwa, no bo mnie wyrzucili za cheaty, których nie mam oczywiście. E, no i myślę, że zagram sobie jeszcze jedną rundkę i tutaj jest dość mało graczy, więc naprawdę spoko. Pięciu graczy, pięciu graczy, mapa też jest fajna, bo tutaj nikt się nie może uratować na dole. No więc e, zagrajmy po prostu i zobaczmy. Okej, pierwszy blok nie jest najlepszy, ale może drugi... Okej, drugi też nie, ale może po prostu, wiecie, do trzech razy szuka. O, widzicie, widzicie jaki, jaki fajny bloczek. No. Mogę sobie, patrzcie, mogę sobie, uuu, patrzcie, mogę sobie pół, mogę sobie jeździć, oni co? Oni mi zazdroszczą, że ja sobie jeżdżę, no patrzcie. Sobie pojeździmy. Dobra, już nie chcę. Znudziło mi się, trzeba wygrać to, trzeba to wygrać. E, dobra, szkoda, że akurat ta... Z tej łódki nie wypada, z tej łódki nie wypada właśnie e, skrzynka. Wtedy bym miał właśnie blok, który jest zrobiony w pełni z drewna. Grabik. Ty sobie... O, ho, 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 ho. Tylko w górę czy... Dobra, wiem. Zrobimy tak. I tak. O, no i super. <clears throat> No i co, Grabik? No i co? Co ty kombinujesz? Oj, tam też gościu ma... Serio? Ej, to jest... Ej, z czego jest to zrobione? W sensie, to jest na pewno z drewna, ale nie wiem, czy nie z nici. Dobra, napiszcie mi w komentarzu, bo nie mam pojęcia, z czego to jest zrobione, więc na wszelki wypadek wywalę, żeby nie było, że oszukuję. Bo nie chcę tutaj, żeby było, że oszukuję, bo nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, jak się wytwarza, jak się wytwarza ul. Ej, ej, no on ma drewniany miecz, zazdroszczę. No. O. Chcesz łódkę? Masz. Trade. <laughs> Chcesz łódkę? Masz. O, dzięki! A ja mi wyrzucił przycisk, ale zniknął gdzieś. Co ty chcesz? O, tabliczka, ale... No nie chcę tabliczki, chcę się... Tabliczka jest okej, ale... No jakbym go tak podkopał. Nie, dobra. Nie, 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 nie. Chciałbym go podkopać. Po prostu, po prostu go podkopać chciałbym. Jeden. Okej. Patrz to, patrz to. Mogę mu rozwalać. Zawsze.
No i co, no skocz, no skocz, no, no skocz. Dawaj, dawaj. O, daj, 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 daj. Nie! Dlaczego? Nie chcę, ja chcę drewniane itemy, stary. To jest zarobaczone chyba, nie? Czy nie? Nie, nie jest. Dobra, jedna kratka w górę, please. Jedna kratka w górę, jedna kratka w górę. Nie, nie, nie. To jest nic jeszcze zrobione z tego co każę. Dobra. Jest? Dobra. O nie. No, chyba nie. Eh. Nie, nie uratowałeś. Dobra, ja ci kręcę. Koniec. Koniec tego filmu. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć. Na razie. Pozdro. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, ponieważ lecimy po tysiaka, zaraz tysiąc. Do zobaczenia. Cześć. Na razie. Pozdro. Adios, amigos. Niech wam sprzyja. Dobry los. Nara.